Klaudia, czy ciężko było cię namówić na udział w programie Hotel Paradise? Jest to dla ciebie totalnie nowa przygoda.
Widzę, że masz jakieś sprawdzone źródła, że wiesz, że trzeba było namawiać. <laughs>
No to zdradź się, co poczułaś, jak dostałaś propozycję?
Jak dostałam pierwszą propozycję, to jakby w ogóle tego nie wzięłam do siebie, od razu grzecznie podziękowałam, bo jakoś nie wyobrażałam sobie tego. Wystarczyło tylko, że doczytałam, że 3 miesiące na Bali. <laughs> I wydawało mi się to już totalną abstrakcją, nie do wykonania, więc taka była moja pierwsza reakcja. Ale po kolejnych telefonach, mailach, jak sobie to wszystko spokojnie przeanalizowałam, no to podjęłam się tego wyzwania i no i nie żałuję.
Nie żałujesz, właśnie, jesteś już kilka tygodni. Jakie są twoje pierwsze emocje w tej nowej roli gospodyni takiego reality show, które no zakładamy i wiemy już to, że będzie hitem?
No jestem naprawdę przeszczęśliwa przede wszystkim, że tu jestem. Jestem przeszczęśliwa, że biorę w tym wszystkim udział. Mam tutaj swoją małą cegiełkę w tym całym przedsięwzięciu. Faktycznie super się czuję w tej roli. Mam nadzieję, że jakby w sumie też nie mnie to oceniać, ale chciałabym też, żebym była dobrze odbierana i spełniała oczekiwania <laughs> tych, którzy dali mi ten olbrzymi kredyt zaufania, no bo ktoś musiał mi zaufać, we mnie wierzyć i jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. No okazało się, że bycie prowadzącą to nie jest takie proste. To jest naprawdę kawał ciężkiej pracy, olbrzymiego warsztatu, po prostu jakby cały proces uczenia się tego, zanim wyszłam pierwszy raz, nie sądziłam, że to będzie takie skomplikowane. Praca na uchu, dbałość o dykcję, o motorykę ciała i tak dalej. No niesamowite, niesamowite doświadczenie.